Cześć, witam Was w ten upalny dzień. Pewnie dzisiaj wszyscy jesteśmy ledwo żywi, ale to nic, bo do opowiedzenia i wysłuchania jest historia. I to nie byle jaka, bo z Waszego ulubionego gatunku, czyli z wprost odwrotnych przypadków. W dzisiejszym odcinku wysłuchacie historii kobiety, która pamięta absolutnie każdy szczegół ze swojego życia, na przykład to, co jadła na obiad czternaście lat temu ósmego marca, albo jaka piosenka leciała w radiu, kiedy uczyła się stawiać pierwsze literki. Wprost odwrotnym przypadkiem jest historia dziewczyny, która niczym w dniu świstaka codziennie przeżywa ten sam dzień i co dwie godziny traci pamięć. Zapraszam Was do wysłuchania pierwszej historii o pamięci absolutnej Rebecki Sharrock. Rebecca urodziła się dwudziestego ósmego grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku w Australii i jako małe dziecko wiodła stosunkowo spokojne i normalne życie, ale jej rodzice od samego początku zauważyli, że ma niesamowitą pamięć. Dziewczynka przejawiała też inne nietypowe cechy, więc zaniepokojeni rodzice zabrali ją do specjalisty, a tam zdiagnozowano u niej autyzm i to na jakiś czas uśpiło czujność rodziców, bo autyzm wydawał się wyjaśniać jej niesamowite zdolności. Ale z biegiem czasu dziewczynka zaczęła opowiadać o coraz wcześniejszych wspomnieniach i pierwszym jej wspomnieniem było to, jak leżała zawinięta w różowy kocyk, kiedy miała zaledwie tydzień. Następnym takim wczesnym wspomnieniem był blask flesza od aparatu, kiedy ojciec robił jej zdjęcie, kiedy wracali ze szpitala po porodzie do domu. I to dało rodzicom do myślenia, że jej niesamowite zdolności wykraczają daleko poza diagnozę autyzmu. W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy dziewczynka miała dwanaście lat, rodzice pokazali jej dokument o kobiecie, która nazywała się Jill Price i miała niezwykle rozwiniętą pamięć autobiograficzną. Rebecca z zainteresowaniem obejrzała dokument, w którym reporterzy wydawali się być zafascynowani jej nietypową umiejętnością i zapytała rodziców, co w tym jest takiego niezwykłego, przecież każdy tak potrafi. I wtedy rodzice uświadomili jej, że to nie jest prawda. Że nie każdy pamięta tyle szczegółów ze swojego życia, a już na pewno nie z tak wczesnego dzieciństwa. W niedługim więc czasie rodzina odezwała się do naukowców, którzy występowali w tym dokumencie i po długim szeregu badań zapadła diagnoza. Rebecca miała powiększone ciało migdałowate, które odpowiada za pamięć i emocje, a diagnozą była hipermnezja. Choroba została odkryta dopiero w dwutysięcznym roku i na tamten moment cierpiało na nią na całym świecie zaledwie sześćdziesiąt osób, więc badania nad nią jeszcze raczkowały. Hipermnezja charakteryzuje się wysoko rozwiniętą pamięcią autobiograficzną, a cierpiące na nią osoby potrafią w nieskończoność przywoływać wspomnienia z całego okresu życia. I to jest stan, który często pojawia się podczas hipnozy albo przeżyć z pogranicza śmierci, ale tutaj dziewczynka żyła z nim na co dzień. Kiedy zaczęłam czytać o tej sprawie, pomyślałam sobie, że w sumie byłaby to całkiem przydatna umiejętność. Może w końcu mogłabym się pozbyć wszystkich karteczek z monitora z pracy, albo nauczyłabym się historii, z którą miałam ogromny problem w szkole, bo z jakiegoś powodu mój mózg totalnie nie zapamiętuje dat.
Do tej pory zresztą zwracacie mi uwagę, że mylę daty w odcinkach i to właśnie dlatego, że kiedy je widzę, to w mojej głowie robi się spięcie i nawet wtedy, kiedy mam je przed sobą na monitorze, po prostu potrafię je pomylić. Ale Rebecca szybko rozwiała mój entuzjazm, mówiąc, że to wcale tak nie działa. Kiedy chodziła do szkoły, miała spory problem z nauką i musiała się do niej bardzo przykładać i czasami zajmowało jej to nawet więcej czasu niż rówieśnikom. Chociaż nie wiem, jak to ma się do faktu, że Rebecca jest w stanie zacytować dowolny fragment każdego z siedmiu tomów Harry'ego Pottera, co udowodniła w programie sześćdziesiąt minut, w którym brała udział, kiedy już była dorosłą kobietą.
Chapter seventeen. Do you know how that chapter starts?
Okay, chapter seventeen's The Man with Two Faces. And it starts off, it was Quirrell. You, gasped Harry. Quirrell smiled. His face wasn't twitching at all. Me, he said calmly. I wondered whether I'd be meeting you here, Potter.
Well, next to him, who would suspect?
Next to him, who would suspect
Poor stuttering Professor Quirrell.
Poor stuttering Professor Quirrell?
Nice performance, by the way. <laughs>
Thanks.
Clearly, I'm making this too easy, so I switch it around and give Becky just one line.
Okay. Keep your voice down, said Harry crossly. I just need to sort of fine-tune it, all right?
That was chapter twenty-six, the second task in the Goblet of Fire.
Reporterka pytała ją o losowe daty, a ona była w stanie z pamięci powiedzieć, jaki to był dzień tygodnia, co działo się wtedy na świecie, no i co działo się u niej w życiu.
Say I gave you a date, the fifth of November two thousand and eight. What happens?
The fifth of November two thousand and eight was a Wednesday, and I just heard on the news that Barack Obama had become the U S president.
I na przykład zapytana o datę drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, była w stanie przypomnieć sobie, że był to dzień śmierci papieża i że było to tydzień po Wielkiej Nocy, bo mówi, że miała duży zapas jajek czekoladowych. I okej, możecie powiedzieć, że drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku to jest bardzo znana data i każdy wie, kiedy umarł papież, ale myślę, że to jest bardzo popularna data tylko wśród Polaków i amerykańskie społeczeństwo raczej nie przykładało takiej wagi do śmierci papieża. Niestety Rebecca jako osoba autystyczna i znacznie odstająca od reszty rówieśników doświadczyła w dzieciństwie bardzo wielu przykrych sytuacji, które przez to, że pamięta je wszystkie tak szczegółowo, wracają do niej teraz ze zdwojoną siłą, powodując falę bardzo przykrych emocji. I mówi ona, że kiedy przyjdzie do niej wspomnienie, na przykład z okresu, kiedy miała pięć lat, to przeżywa je dokładnie tymi samymi emocjami, które miała wtedy, kiedy była dzieckiem. Jej dorosły mózg nie przefiltrowuje tego po dorosłemu, tylko funduje jej emocjonalny powrót do przeszłości. Na przykład pamiętam mój pierwszy dzień w przedszkolu, w którym okropnie nie chciałam być i cały dzień przeraźliwie histeryzowałam.
I na ten moment mój dorosły mózg przefiltrowuje to tak, że bardziej mnie to wspomnienie bawi niż smuci, no bo to było dawno, już mam dorosłe emocje, już jest wszystko okej. Ale nie wyobrażam sobie teraz przeżywać tego dramatu, tego lęku od nowa. Myślę, że to musiałoby być bardzo wyczerpujące. No i przez ciągłe przeżywanie bolesnych i trudnych emocji Rebeka popadła w depresję i stany lękowe. Jej niezwykła pamięć powoduje, że czuje się, jakby była w maszynie czasu, ale na szczęście odkryła, że może manipulować wspomnieniami, które będzie dzisiaj odtwarzać i na początku każdego miesiąca wybiera sobie najszczęśliwsze wspomnienia z ostatnich paru lat, co pomaga jej w utrzymaniu równowagi psychicznej i dobrego samopoczucia. To oczywiście nie likwiduje zupełnie pojawienia się tych traumatycznych obrazów i kiedy już wypłyną na powierzchnię, powodują bezsenność i okropne bóle głowy. Dodatkowo Rebeka zapamiętuje sny i pamięta wszystkie koszmary, odkąd ukończyła osiemnaście miesięcy. Mówi, że zwykła wtedy strasznie płakać, nie umiała zwerbalizować swojego lęku, więc przeżywała go tylko emocjonalnie. Teraz nauczyła się manipulować swoimi snami. Okazuje się, że osoby z hipermnezją mają większą zdolność do doświadczania świadomego śnienia, co pomaga jej na wychodzenie z koszmarów, zanim jeszcze się rozwiną. Rebeka pamięta każde swoje urodziny za wyjątkiem tych pierwszych i mam tu na myśli moment, w którym się urodziła. Nie ma też żadnych wspomnień z łona matki i mówi, że bardzo się cieszy, że ich nie ma. Mimo wszystkich niedogodności związanych z jej wyjątkowością, Rebeka mówi, że nic by nie zmieniła. Jej autyzm powoduje wielką niechęć do zmian, a sama o sobie mówi, że gdyby nie hipermnezja, nie byłaby tą samą osobą, a lubi to, kim jest. Teraz szuka już tylko sposobów, jak radzić sobie z przykrymi skutkami tych nawracających wspomnień. Ja właściwie nie mam zbyt wielu wspomnień z okresu dzieciństwa i myślę, że mój mózg je wyparł albo gdzieś głęboko zakopał je w czeluściach mojej głowy, a musiałabym się teraz bardzo skupić, żeby sobie je wszystkie przypomnieć. Podobno okres dziecięcy i nastoletni jest najtrudniejszym okresem w życiu człowieka i myślę, że każdy z nas kiedyś borykał się z ogromnym stresem albo trudnościami w odnalezieniu się wśród rówieśników, czy niespełnioną miłością, która w tamtym momencie urastała do rangi końca świata. I dlatego z pomocą przychodzi nam nasz umysł, który zamazuje część tych trudnych wspomnień, aby łatwiej było nam iść przez życie. Trudno mi sobie wyobrazić codzienne rozdrapywanie ran, które już dawno powinny być zabliźnione, albo codzienne analizowanie żenujących chwil z naszego życia, które przypominają się dokładnie wtedy, kiedy próbujemy zasnąć. Ciągłe pamiętanie takich chwil musi być naprawdę bardzo trudne. I tym optymistycznym akcentem przejdźmy do drugiej historii, która również opowiada o zmaganiach z pamięcią, ale we wprost odwrotnym kontekście. Posłuchajcie opowiadania o Riley Horner, dziewczynie, która każdego dnia przeżywała swój własny dzień świstaka. W dwa tysiące dziewiętnastym roku amerykańskie media nagłośniły przypadek dziewczyny, która żyje w swoistej pętli czasowej.
Nastolatka każdego dnia budzi się i myśli, że jest jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Riley wiodła zupełnie normalne życie amerykańskiej nastolatki. Chodziła do szkoły, dobrze się uczyła, brała udział w zajęciach sportowych i angażowała się w lokalną społeczność. W dwa tysiące dziewiętnastym roku miała szesnaście lat i nikt nie spodziewał się, jak jedna sekunda odmieni jej życie. jedenastego czerwca tego samego roku Riley poszła potańczyć ze znajomymi i było tam bardzo dużo ludzi. W pewnym momencie spostrzegła, że tłum niesie w jej kierunku mężczyznę nad głowami na rękach i nagle, kiedy znajdował się tuż nad nią, upadł on i kopnął ją w głowę. Dziewczyna doznała urazu głowy i trzeba było zabrać ją do szpitala, w którym zdiagnozowano wstrząśnienie mózgu. Kiedy jej matka Sara dotarła na miejsce, lekarze zapewnili ją, że wszystko jest w porządku, ale kiedy ją zobaczyła, wiedziała, że coś nie gra. Dziewczynka nie zachowywała się tak jak zwykle. Matka poszła więc do lekarzy, prosząc o więcej badań i lekarze zgodzili się zrobić tomografię głowy. Wszystkie wyniki wyszły jednak pozytywne, więc długo się nie zastanawiali, zanim wypuścili ją do domu. Ale już w drodze powrotnej dziewczynka straciła przytomność i dostała drgawek. Spanikowana matka zawróciła więc i odwiozła ją z powrotem do szpitala. Riley została więc z powrotem przyjęta na oddział i w późniejszych dniach przeszła przez miliony badań, ale wszystkie wyniki wychodziły prawidłowo. Jako że lekarze byli bezsilni wobec braku diagnozy, odesłali ją z powrotem do domu i tym razem udało jej się nawet do niego dotrzeć, ale jej stan był daleki od normalnego. Poza napadami drgawek Riley miała też problemy z mową i słuchem i cierpiała na bardzo silne bóle głowy. Ale najgorsze było to, że dziewczyna nie mogła tworzyć żadnych wspomnień ani utrzymać w głowie żadnej myśli na dłużej niż dwie godziny, bo co dwie godziny jej pamięć automatycznie się wymazywała. Utrata pamięci krótkotrwałej spowodowała, że dziewczyna była bardzo zdezorientowana i wystraszona. Bywały momenty, że coś nawet wydawało jej się znajome, ale nie mogła sobie przypomnieć, co przed chwilą robiła. Kiedy ktoś opowiadał o jakichś wydarzeniach, na przykład z dnia poprzedniego, miała ona wrażenie, jakby mówił o kimś innym, bo totalnie nie pamiętała, żeby brała w nich udział. Każdego dnia, gdy budziła się rano, była pewna, że jest jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, a jej matka musiała przypominać jej, jaki jest dzień i miesiąc. Czasami nawet sama zauważała, że coś jest nie tak, bo kiedy budziła się myśląc, że jest czerwiec, a za oknem leżał śnieg, to była jeszcze bardziej zdezorientowana. Próbując sobie jakoś poradzić z tą nową sytuacją, Riley zostawiała sobie notatki w telefonie i ustawiała budzik na co dwie godziny, żeby móc do nich wracać. Zaznaczała też dni w kalendarzu, żeby wiedzieć, jaka jest aktualna data, prowadziła pamiętnik i zrobiła sobie tablicę ze zdjęciami, aby możliwie jak najbardziej trzymać te wspomnienia. Niestety to wszystko nie wystarczyło, żeby wrócić do normalności. Jako że Riley nie mogła się już uczyć, bo uczenie się informacji szkolnych na dwie godziny zupełnie mijało się z celem, musiała opuścić trzecią klasę liceum.
Straciła też niestety bardzo dużo znajomych i chłopaka. Wyobrażam sobie, że dla nastolatki musiało to być bardzo przykre doświadczenie. Niedługo po wypadku zmarł brat Sary, czyli wujek Riley, i było to dla niej druzgocące wydarzenie. Wyobraźcie sobie, jak dramatyczne musiało być dla niej ciągłe przeżywanie tej wiadomości od nowa, no i dla rodziny, która musiała jej o tym przypominać każdego dnia. Tymczasem Sara rozpaczliwie szukała odpowiedzi, bo po prostu obawiała się o przyszłość córki. Martwiła się, że nie znajdzie sobie ona nigdy pracy i nie założy rodziny. W ciągu pięciu miesięcy od wypadku Riley była już w pięciu szpitalach i przeszła milion testów, a lekarze dalej rozkładali ręce i nikt nie wiedział, co jej dolega. Ciągle tylko powtarzali, że miała wstrząs mózgu i za parę dni jej przejdzie. W ostatnim krzyku rozpaczy Sara założyła córce stronę na Facebooku i skontaktowała się z bardzo popularną stacją telewizyjną. Kiedy wyszedł o niej reportaż, stał się wiralem i bardzo wielu Amerykanów chciało jej pomóc. Została też utworzona zbiórka, na którą ludzie mogli wpłacać swoje datki. Kilku znajomych rodziny wysłało wiadomość do ośrodka leczenia mózgu Cognitive w Utah i specjaliści z tego ośrodka powiedzieli, że być może będą w stanie jej pomóc. Centrum medyczne wykonało skan mózgu i znaleźli oni anomalię, którą przeoczyli wszyscy inni lekarze. Okazało się, że wstrząs mózgu spowodował problem z docieraniem tlenu do niektórych komórek mózgowych. Zaproponowali terapię fizyczną i psychiczną i Riley od razu wzięła się do pracy. Jaka była radość matki, kiedy okazało się, że już trzy dni od rozpoczęcia terapii widoczne były jej skutki. Trzeciego poranka, kiedy matka obudziła ją rano i zapytała, czy wie, gdzie jest, ona wiedziała, gdzie jest i nawet pamiętała, po co tam jest. Odpowiedziała matce, że są w Utah w klinice Cognitive, a matka oszalała z radości. Jednak sprawy wkrótce miały się skomplikować. trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku matka Riley udostępniła na jej stronie na Facebooku informacje na temat stanu jej zdrowia i napisała tam, że ma objawy podobne do mononukleozy, ale testy na tą chorobę dały wynik ujemny. Objawy po wstrząśnieniu mózgu zaczynały się nasilać, dziewczyna nie mogła jeść, miała ciągły ból brzucha i bardzo schudła. Lekarze wykonywali kolejne testy, ale ze względu na to, że dziewczyna była bardzo słaba, nie mogli wykonać endoskopii, a mieli nadzieję, że właśnie to badanie rozwiązałoby zagadkę jej stanu. Ostatecznie stwierdzili, że te nowe objawy również są wynikiem wstrząśnienia mózgu i zalecili jej ćwiczenia oddechowe, które po paru dniach faktycznie przyniosły skutek. Dziewczyna z dnia na dzień odzyskiwała energię i chęć do życia. Wkrótce poprawa była tak znaczna, że Riley mogła wrócić spokojnie do szkoły. Jej pamięć co prawda była trochę lepsza, ale nadal doskwierały jej inne dolegliwości, które uniemożliwiały jej normalne funkcjonowanie. Czasami nogi dziewczyny odmawiały posłuszeństwa. Bywało, że robiło jej się słabo i mdlała. Innym razem drętwiała jej cała twarz i usta. Za każdym razem, kiedy matka Riley myślała, że już wszystko wraca do normy, szybko okazywało się, że się myliła.
Dziewczyna zaczęła mieć trudności w nauce, zwłaszcza w matematyce, z którą do tej pory nie miała żadnych problemów. Zmagała się również ze stanami lękowymi, które uniemożliwiały jej prowadzenie samochodu i znacznie utrudniały chodzenie do szkoły. Ale to wszystko nie powstrzymało jej przed zapisaniem się na studia pielęgniarskie i właśnie parę dni temu otrzymała dyplom i jest z tego powodu bardzo szczęśliwa. Mimo wszystkich tych trudności wygląda na to, że Riley bardzo dzielnie stawia czoło życiu i nie brakuje jej optymizmu. Ja kolejny raz jestem pod wrażeniem, jaką ludzie potrafią mieć w sobie siłę i determinację w dążeniu do celu, mimo że warunki nie zawsze nam sprzyjają. Dajcie proszę znać, czy słyszeliście już o tych historiach i jeżeli macie jakieś szczegóły, które chcielibyście dodać, to zapraszam w sekcję komentarzy. Mam też nadzieję, że nikt z Was nie dostał epilepsji po ilości cięć w tym odcinku, za które bardzo przepraszam. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Do zobaczenia w przyszły piątek. Cześć, pa!